Dzisiejszy odcinek będzie takim bardziej przeglądem może tego, co znajdziecie na naszym kanale, bo mam wrażenie, że czasem zadajecie pytania, co gdzie jest, albo o, właśnie tutaj żona, no nie mogę powiedzieć, że psuje ujęcie, ale żona was pozdrawia.
Tam psuje ujęcie.
Żona was pozdrawia. A więc, wracając do tego, o czym już mnie wybiła, wracając do tego, o czym będzie dzisiejszy odcinek, no to dzisiejszy odcinek będzie takim przeglądem tego, co znajdziecie na naszym kanale. No bo mam wrażenie, że czasami kompletnie się nie orientujecie, jest wiele pytań, które się powtarza, więc chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć o tym, co znajdziecie na każdej z playlist. Być może dowiecie się, może tego nie wiecie. No mam nadzieję, że będzie to generalnie dla Was pomocne. Ja mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Na tym kanale dzielimy się naszymi doświadczeniami ze stosowania u nas diety ketogenicznej, czyli u mnie i u mojej pięknej żony Kingi, która właśnie składa dla Was kolejny odcinek poniedziałkowy. A podczas gdy ja nagrywam czwartkowy odcinek. I teraz tak, na tym kanale znajdziecie taką właśnie zbierankę naszych doświadczeń, tego, czego się nauczyłyśmy, czego ja się też nauczyłam na przestrzeni czasu, o tym, jak wzbogaciła się nasza wiedza, ogólnie na temat odżywiania człowieka. No to co? Zapraszam Was do dalszej części. Więc tak, pierwsza taka playlista, chyba jako pierwsza powinna Wam się wyświetlić, to jest Ekwast. Tutaj kilka takich odcinków z przeprowadzonego przeze mnie postu jajecznego. Dodam, że była to wersja uproszczona, taka wersja dla leniwych, nie chciało mi się kombinować. O tym, co mi to dało, o tym jakby, co uważam za wartościowe, aby Wam przekazać. Generalnie wszystko, co może się przydać na temat postu jajecznego. Kolejna playlista to ABC ketozy i diety ketogenicznej. To jest playlista, o której głównie dzisiaj chcę trochę Wam też opowiedzieć, bo ten odcinek jest takim jakby wstępem, może zapowiedzią do kilku następnych filmów, które dodam właśnie do tej playlisty. Ta playlista powstała, aby w taki uporządkowany sposób przekazać Wam ważne według mnie informacje o tym, jak zacząć dietę ketogeniczną, co warto o niej wiedzieć, zanim się zacznie. Generalnie zgromadziłam tam kilka takich ciekawych odcinków. Zachęcam Was do odwiedzenia i przejrzenia materiału.
Ale następne z tej serii, które właśnie zobaczycie na kanale, to będą na przykład jak zacząć dietę ketogeniczną, jak sobie policzyć makro, jakie makro powinno być na adaptacji, czy jakie makro stosować po adaptacji, ale głównie dlaczego takie, a nie inne. Będziecie mogli też pod tym kątem sobie to makro dopasować do Waszych potrzeb. Pokażę Wam też, jak policzyć makro na naszej nowej stronie internetowej, która już niebawem będzie opublikowana, jest no, prawie gotowa. Jeszcze jakieś drobne poprawki, szlify, Kinga coś tam zakwestionowała, więc musi to poprawić. Ale niedługo, niedługo będzie jakby też opublikowana. Także mam nadzieję, że będziecie częściej zaglądać na tę właśnie playlistę i będziecie ją też udostępniać znajomym, którzy, no mam nadzieję, chcieliby zacząć dietę ketogeniczną, a którzy może nie wiedzą, jak się do tego zabrać, a wy nie jesteście w stanie im tego w jakiś taki zwięzły sposób wyjaśnić. Kolejną playlistą, całkiem sporą, to jest taka playlista pod nazwą Keto Vlog. To są takie głównie odcinki luźniejsze, takie w formie vlogowej, formuła vlogowa, taka dosyć luźna, gadam trochę o takim prywacie, trochę o różnicach między nami, o tym, jak postrzegamy różne rzeczy. To są tak naprawdę moje chyba ulubione odcinki. Zawsze jest tutaj kupa śmiechu. Niekoniecznie są to najbardziej poważne na świecie odcinki. Niekoniecznie są to odcinki merytoryczne, ale wiem, że część z Was je lubi. Więc też zapraszam Was tak, żeby może trochę zmienić perspektywę i jak to Kinga mówi, niekoniecznie zawsze oglądać odcinki z dietetycznym bełkotem, tylko takie bardziej na rozluźnienie. Kolejną playlistą, na którą chciałabym Was zaprosić, to jest nasza playlista Keto Kuchnia. Keto Kuchnia i taki szybki obiad jest to playlista, która powstała w zasadzie dlatego, że my staramy się w miarę łatwo i szybko gotować. Mamy pracę, więc nie będziemy siedzieć w kuchni, więc jak już kończymy tą pracę, no i schodzimy do kuchni na dół, no to może oszczędzamy trochę czasu na dojazdach, ale nie zmienia to faktu, że dalej chciałybyśmy dosyć szybko ugotować. Więc generalnie jest to playlista dla miłośników gotowania, ale generalnie też dla tych, którzy szukają inspiracji. Jest tam dużo odcinków właśnie na głównie szybkie gotowanie. Raczej nic wyszukanego, czasem coś, co wymyślimy same, czasem jakiś przepis, który gdzieś znalazłyśmy. Są to dania głównie obiadowe, ale również jakieś takie słodkości, czy możecie też znaleźć zupy. Znajdziecie tam też, jak na przykład robię wino. Kolejną playlistą, na którą chciałabym Was zaprosić, to jest Keto Travel. To jest taka nasza chyba najmniejsza playlista, niestety ze względu na to, że mamy teraz coraz mniej czasu, ale też Coraz bardziej jesteśmy ograniczane, nasza swobodna możliwość podróżowania w ostatnich czasach bardzo mocno się skurczyła, więc ta playlista jest również mała. Mam nadzieję, że w 2021 roku pod kątem podróżowania będzie nam wszystkim znacznie lepiej się tutaj żyło i będzie to lepiej wyglądało. I mam nadzieję, że będziemy mogły wstawić tutaj trochę więcej materiału na tę listę. Także mam nadzieję, że uda nam się zrealizować w 2021 wszystkie nasze podróżnicze plany, wszystko wróci do normalności. A póki co przejrzałyśmy nasze archiwum, odgrzebałyśmy tam kilka dosyć zabawnych filmów, zabawnych, bo śmiesznie wyglądałyśmy 20 kg temu. Jakieś filmy z Tajlandii, jakieś filmy chyba z Malty, jeśli się nie mylę. Także takie trochę może odgrzewane kotlety, ale trochę miłe wspomnienia dla nas, także podzielimy się z Wami również na tej playliście. Dorzucimy je oczywiście sukcesywnie w miarę ukazywania się odcinków. Kolejna playlista, no to już taka bardziej moja działka, keto wiedza. Tak jak wspomniałam, jest to playlista, na którą głównie tutaj mnie macie możliwość oglądania. Na niej dzielę się głównie tym, czego sama się nauczyłam, tym, czego uważam, że warto przekazać Wam, podzielić się tym. Są tam również moje przemyślenia albo jakieś linki do badań. Ogólnie jest to playlista taka zorganizowana w ten sposób. Generalnie wszystko, co tam się znajduje, uważam, że warto wiedzieć. Oczywiście warto moim zdaniem wiedzieć ogólnie na temat czy diety ketogenicznej, czy odżywiania człowieka. Więc słuchajcie, odcinek dobiega do końca. Mam nadzieję, że przetrwaliście. Bardzo wszystkim dziękuję za komentarze, subskrypcje, przede wszystkim to, że jesteście z nami. Zapraszam Was jeszcze raz do zajrzenia właśnie na nasze playlisty, a czasami odświeżenia sobie jakiegoś tematu. A standardowo, jeżeli odcinek Wam się podobał, no to łapka w górę. Zapraszam do subskrybowania tych, którzy jeszcze nie subskrybują naszego kanału. Podzielcie się w komentarzach, czy odcinek Wam się podobał, czy takie przypomnienie coś tam dla Was przyniosło dobrego, coś wniosło. Ogólnie, jeżeli uważacie kanał za wartościowy, no to nie bójcie się nim dzielić jakby ze znajomymi. Ja Was zapraszam do następnych odcinków i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.